Cześć, witajcie serdecznie. W dzisiejszym odcinku będziemy wymieniali tarczę oraz docisk. Jest to silnik N czterdzieści siedem D dwadzieścia C, czyli popularna jednostka w samochodach marki B M W. Zanim założymy nową tarczę i docisk, musicie sobie zweryfikować dwumas, łożysko wewnątrz, które jest. Jeżeli te elementy są w porządku, możecie przystąpić do montażu nowej tarczy oraz docisku. Tarcza wygląda w taki sposób, pasuje tylko i wyłącznie w jednej pozycji, czyli w takiej. I do tego mamy docisk Luka, który jest wyposażony w tego typu zabezpieczenie, tak zwane zabezpieczenie montażowe. Pamiętajmy o tym, że tego typu dociski to są dociski samonastawne. Jeżeli jest nowy, no to nie mamy żadnego problemu. Jeżeli jest to używka, to przed ponownym jej założeniem należy regulatory ustawić w pozycji neutralnej, tak aby się dostosowały do nowej tarczy, czy też ewentualnie do starej, jeżeli składacie na starych częściach. No i co teraz? Żeby założyć docisk i tarczę poskładać, potrzebujecie zgodnie z instrukcją producenta specjalną tuleję, która prowadzi, prowadzi Waszą tarczę w odpowiedniej pozycji, także jak zwolnicie blokadę na, tar-, na, na docisku, to ta tarcza będzie w odpowiedniej pozycji, czyli takiej, pozwalającej, zesz-, po-, pozwalającej szczepić silnik ze skrzynią biegów, ponieważ, e, jeżeli nie dopilnujecie tego, tarcza przesunie Wam się powiedzmy w taką pozycję, w takiej pozycji ją za-, zaciśniecie, to nie będzie możliwości po prostu połączenia silnika ze skrzynią z uwagi na to, że wałek sprzęgłowy nie będzie szedł centralnie w osi i nie wejdzie w miejsce montażowe. Em, jest to bardzo ważny etap, e, i musicie po prostu dopilnować tego, aby tarcza była w prawidłowy sposób ustawiona. Em, oczywiście jeżeli zaskocze-, zostaliście zaskoczeni i nie macie przyrządu, które możecie to zrobić, em, możecie zastosować tego typu powiedzmy Torx czy też imbus. W moim przypadku, e, jest to dwadzieścia dwa i on doskonale spasował mi w taki sposób, że pasuje tu wewnątrz i automatycznie tu jest troszeczkę szerszy, też, e, idealnie centruje tarczę. E, dzięki temu jesteśmy w stanie w sposób prawidłowy, w sposób prawidłowy zmontować w waszą tarczę zra-, łącznie z dociskiem. E, zobaczcie, niby prosty przyrząd, nie trzeba kupować, e, dedykowanego przez producenta. E, no i w ten sposób ułatwicie sobie tak na dobrą sprawę montaż, e, zeszczepienie silnika ze skrzynią biegów. E, tym samym nie uszkadzając żadnych elementów, e, łożyska, wałka atakującego.
Wszystkie śruby oczywiście robimy na klej. Nie musi być go dużo. Wystarczy tylko delikatnie maznąć. I tyle. Ja akurat stosuję coś takiego. Mam to pod ręką, także stosuję to. Oczywiście na rynku jest wiele innych klejów zabezpieczających gwinty, także wybór należy do Was. Oczywiście przed montażem należy oczyścić, należy oczyścić tutaj tą powierzchnię, odtłuścić ją. To samo się dotyczy docisku, z uwagi na to, że czasami dociski są po prostu pokryte warstwą ochronną antykorozyjną. Producenci różne patenty stosują, począwszy różne patenty stosują, także warto zastosować odtłuszczacz i sobie to odtłuścić. Wlatuje docisk. Wkręcamy wszystkie śruby. Z tego co mi wiadomo, moment dokręcania w zależności od tego, jakie macie oznaczenia na śrubie. Jeżeli jest to, jeżeli na śrubie mamy oznaczenia dziesięć przecinek dziewięć, jest to twardość śruby. W tym przypadku należy przykręcić ją z siłą trzydziestu czterech newtonometrów, aczkolwiek proponuję w każdym przypadku zapoznać się z, ze specyfikacją producenta, jakie są przypisane normy dokręcania odpowiednich śrub. Oczywiście zawsze możecie zastosować taki patent w momencie, kiedy potrzebujecie dokręcić. Na pewno Wam się tutaj nic nie wyłamie.
No i na ostatnim etapie wkładamy sobie imbusa. Jest to czternastka. Pamiętajmy, aby docisnąć tego torksa w środku, tak aby nam się tarcza ładnie ułożyła. No i po robocie. Pamiętajcie, że warto sobie zachować tego typu element, bo w momencie, kiedy demontujecie sprzęgło, a chcielibyście je z powrotem wykorzystać, no to zawsze warto mieć tego typu rozwiązanie, tego typu blokadę, ponieważ można to na prasce sobie ładnie sprasować, zabezpieczyć i bezproblemowo montować. No i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Łapka w górę, trzymajcie się, cześć.